Przynosił różne zwierzęta. Ptaki z rozwalonymi skrzydłami. Myje się, nie?
Pani wiewiórka. Nie, orzeszka je chyba. Coś tam w szamie.
Pierdziela. Nie bawi cię, nie?
O, drapie się teraz.
A pły sam. No ale się nie boi, nie?
A co, no tak tu pełno ludzi chodzi, to... <clears throat> Łódzki park.
Takie małe, małe zwierzątko.
No, fajna. Swojona. Kici, kici, taś, taś.
Fajna wiewióra.
No, musimy tutaj, fajna jest.
Dobra.
No, niech się ruszy.
Hej, dzielcu.
Cip, ciś, taś, taś. <laughs> Zrezygnowana jakaś chyba.
Ona myślała, że jej damy coś dobrego.
No nic nie dostaniesz. Wiewióra. No dawaj, wiewióra. Zrezygnowana jakaś.